Dobra, ja wiem, że tego samego dnia, dnia nagrywam i jeszcze z piękną choinką, chociaż te lampki takie niebieskie, co były, to powiem Wam, że Oskar coś zrobił i one przestały świecić, a potem ja chciałam podłączyć i mnie prąd strzelił, więc mówię nie, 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 nie. Na razie sobie jeszcze są, na szczęście są, to są łączone, więc ten niższy kabelek, te niższe lampki po prostu są, yy, po prostu chyba coś tam jest jakieś zwarcie, więc one idą automatycznie do kosza, a te wyższe, one są dobre. No więc co? Ja wiem, że tego dzisiaj wszystkiego nie zrobię, ale skoro mam wenę, zabieram się i zdejmuję kilka tych ozdób świątecznych. Mam tu pudło jedno, jedno cały czas w bagażniku jeździ. Ja nie wiem, czy tam jeszcze się nie pokruszyło, nawet nie, nie zaglądam. Nie zaglądam, po prostu będę zła, jak mi się pokruszyło, ale taki były mrozy, minus piętnaście. Więc ja nie wiem, czy co z tym pudełkiem jest. Strach w ogóle tam zaglądać. No ale mam tutaj to jedno i ono już kilka dni stoi. Ja po prostu troszkę zdejmę, a resztę dokończymy, mam nadzieję, że jutro, bo jutro jadę na rzęsy. Mm. Więc będę miała nowe, te już są długie, odrosłe i w ogóle, więc tylko, że na dwunastą trzydzieści, co za godzina, co za godzina. Yy, dobra, no to co, sprzątam, nie gadam. Dobra, to się przywitam, to będzie początek tego dnia kolejnego, w dzisiejszym dniu, poprzednim, czyli to widzicie dzisiaj, ja nagrywam, ty jutro, wy jutro, ja dzisiaj, nieważne. Dzień dobry, sprzątamy ozdoby świąteczne, może w końcu pozbędę się tej panny pięknej mojej. Pa, pa, do zobaczenia za rok. Już myślę, że w innym kolorze, chociaż ta kolorystyka podoba mi się, aczkolwiek brakuje mi jakichś tu gałązek, takich wystających, wtedy byłaby taka bogata, bo ja lubię bogatą, taką lubię i, i tyle. I one są piękne, mogłam ich wziąć więcej. Dobra, bo miałam sprzątać. Zabieram Ciebie, bo to jest, zobaczcie, dzieciaki po prostu intensywnie dotykają ten kalendarz, a tam bałagan, figurki, nie wiem czemu tu znowu są, ale po prostu, wiecie, no wędrują widocznie tu, dzieciom bardziej pasuje, a Ciebie już chowa, Mikołaju, z okienka. Zobaczymy się nie za rok, nie za rok, za kilkanaście miesięcy. Pa! Choinkę też trzeba spakować, tak, kochanie?
Szkoda mi tego wieńca, bo on naprawdę pięknie tam wyglądał. Ja już znalazłam na chyba temu y, propozycji kilka takich nie wielkanocnych, nie świątecznych, tylko całorocznych i muszę tam zamówić i z tymi lampkami, bo naprawdę bardzo ładnie wyglądał. No ale pora się pożegnać i to zdejmuję, tak. Albo dobra, zostawiam lampki, kupię sobie nowe, to będzie lepsze, bo to jest za bardzo okręcone przy tych kuleczkach, tylko po prostu, yy, no, po prostu wyjmę baterię, żeby one się nie rozlały. Muszę koniecznie kupić sobie takie lepsze, te alkaiczne, które się nie rozlewają, chociaż nie wiem, może jakoś lepiej, najlepiej to wiecie co, wyjąć. Wtedy jest na pewno sto procent pewności, że one za rok będą działać i, i tyle. Yy, tylko te drugie zdejmę, bo one już przerywały. O te, nawet widać, że to już żółte i to przerywało, yy, bo już chyba są zużyte, albo zostawię, dobra. Nie, no zdejmę, ale zostawię. Nie, zdejmę, zostawię. Jak to świeci? Poczekajcie. No tak widzicie, trzeba przytrzymać. Nie, zdejmę to, bo te to naprawdę to już, już pora iść na emeryturę, po prostu przerywają, one nawet nie wiem ile mają lat i te nie są tak pozakręcane, są tamte, więc łatwiej pójdzie. Albo i wcale łatwiej nie pójdzie, bo też pozakręcałam, ale to są... Kurde! Dobra, będziemy kręcić. Jest mały problem, bo wiecie, że ja wszystkie te takie ozdoby chowam w papiery, a nie mam żadnych papierów. No więc mam stary papier na prezenty, poowijam te szklane rzeczy w ten papier, bo inaczej... Tak, no. Będziemy rysować, bo, bo ja go nie używam, on leży, więc... Nie, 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 zostaw te pudełko, bo tam będą ozdoby świąteczne. Nie wchodź, bo połamiesz, proszę cię, Oskar. Ale to, to jest nie do zabawy, no więc pakuję. Zapomniałam o dziadkach do orzechów schować je. Pa, pa. Dobrej nocy.
No i schowałam to wszystko, moi drodzy. A, jeszcze tutaj tego nie schowałam, ok. Jest tu wszystko schowane. Zastanawiałam się przez chwilę, w jakim, po co ja to opakuję, tak? Nie wiem, nie wiem. Mam wrażenie, że tam się kurz dostanie, czy coś, nie wiem, nieważne. Jeszcze zostało trochę miejsca, ale ja jeszcze będę przebierać ogólnie swoje wszystkie ozdoby świąteczne yy, i chcę, żeby były w tym kartonie. Jeszcze jeden mam, ale nie wiem, czy się zmieszczę z bombkami. Nie mam żadnego pojęcia. Zobaczymy. Na razie jest tutaj jeszcze luz, więc tamty poprzeglądam jeszcze i podokładam tutaj, co podokładam, a potem, a tamto, co się już nie nadaje, po prostu powyrzucam. O, i teraz to jest git. A czy ja widzę, co tam jest? No tak, wiecie, szczerze mówiąc, yy, no tak, no. Hmm. Ale o, to właśnie położyłam najważniejsze, żebym zrobiła w przyszłym roku wcześniej taki wieniec adwentowy. I co? I pozostała już tylko ta pani, choinka i bałagan, no nic. I więc ją może jutro rozbiorę i postaram się, wiecie co zrobić? Poprzyglądać swoje jeszcze tamte ozdoby. A, jeszcze zostało mi na zasłonach te takie perełki ze złotymi jeleniami, więc to zdejmę i choinka i wszystko. Bo te domki chyba ja sobie je zostawię tak ogólnie yy, przez cały rok, żeby sobie stały. Dajcie znać, jak myślicie. One tak kojarzą się ze świętami, bardzo mi się mega podobają. I nie wiem, czy je zostawić. Nie, no chyba na pewno zostawię. Na razie tam pod telewizorem nie mam nic, e, więc może tam je przestawię. A potem przyjmę, przyniosę to, co było wcześniej, a nie pamiętam, co było wcześniej. No tylko, czy widać, że, on, czy one kojarzą się ze świętami? Nie ma tu ani choinki, ani nic. Myślę, że mogą cały rok stać, co? Dajcie znać, u was by stały, czy byście pochowali? No nie wiem. No, te stukanie, pukanie, odgłosy to, to tu Nikola. Yy, są mega, bardzo mi się podobają. Dobry. Ops, ops, ops. Poprawmy fryzę i wyglądamy lepiej. Nasze rzęsy dzisiaj zostaną uzupełnione, zrobione i w ogóle braki dorobione. Mhm. A dzisiaj pozbywamy się tej pani. Droga pani, Piękna pani, ale pora, żeby pani się przespała kilka miesięcy i to jest tylko ten jeden element. A, jeszcze naklejki mam i choinkę, właśnie choinkę z tymi cukierkami. Oni nie jedzą tych cukierków. Ja myślałam, że te cukierki zostaną zjedzone, wyobraźcie sobie, i zostały niezjedzone. Ale przecież w Action, tylko muszę to trafić. Na nóżce kwadratowe, zamykane pokrywką. Albo to chyba poziomowe. To chyba potrzebuję na słodycze. Bo nie wiem, gdzie to schować. A tam, a tam oni mają dobry dostęp i widzę, że im widzą te cukierki i im się nie chce. Jak są cukierki pochowane, to oni chcą cukierki, więc jakoś to działa odwrotnie. Mniejsza o to, przynoszę resztę i zabieram się rzeczy i zabieram się za, yy, za, za porządek. Tu będzie dużo luźniej, a potem tylko zostanie mi wywiezienie tego. Yy, tych, tych dwóch, tych dwóch, tych dwóch. I w samochodzie mam pudło. O nie, na bombki. Idę po nie, bo ono chcę, żeby troszeczkę się na, na, nagrzało, bo jest, będzie... Właśnie idę, bo ono takie kruche jest. Właśnie idę, idę, idę. Mam. To te. I chyba takie kupić będę musiała na zabawki. Bo one są wszystkie połamane, a po świętach zrobiło ich się trzy razy więcej, więc jest ich dużo. A w tym może będzie lepiej. No i mamy te pojemniczki i choinka wędruje tutaj. Powiem Wam, że śliczne te skrzydełka. Jakiś tutaj włosek, tylko yy, ja, ja nie wiem, co ja ze mną jest nie tak, że ja wszystko pakuję, nie tak jak niektórzy do jednego kartona, ja jeszcze w jakieś pudełeczka, papierki, ja, ja nie wiem, ja nie wiem. Ale one i te kokardki o, były naprawdę piękne, więc jeśli chcecie takie coś sobie kupić na Sheinie czy Temu, to ja Wam polecam, bo naprawdę pięknie wykonane i nawet jakieś prace plastyczne, żeby zrobić jakąś anielicę piękne. Pakuję, pakuję. To oczywiście jest nie od tego, ale, ale to nic i super, że mają taką wstążeczkę, więc nie trzeba było się bawić. No i chyba tu będzie im najlepiej, bo nie chcę, żeby się zniszczyły. No wiecie, no tak ludzie niektórzy mają. No, no cóż zrobić. Ja do nich należę. To nie te, to nie te, to te.
Powiem Wam, że nie wyszło tak jak myślałam, bo myślałam, że te bombki wszystkie się po, po, pomieszczą, nie pomieściły się, więc wyszło inaczej. Mam mało czasu, więc szybko tutaj robię. Jeszcze zostały mi dwie szklane. Bilans strat i zysków, żadnych nie kupiłam bombek w tym roku szklanych, a zdjęłam jedną, znaczy się mało zdjęłam jedną. Dobra, szybko roz, rozwiązuję ten pierwszy łańcuch, idzie do kosza, bo on ma zwa, zwa, zwarcie jakieś, pamiętam. Yy, światełkowy, yy, a ja za chwilę muszę jechać. O, właśnie. Niestety tu dziś jest naderwany, więc to leci do kosza, bo to jest niebezpieczne. Dwa razy walnął mnie prąd. Yy, mało czasu mam, zaraz muszę na, na rzęs jechać, także szybko bym chciała ogarnąć jeszcze umyć podłogę. Która jest godzina? O dwunastej pięć muszę wyjść. Jest dwadzieścia siedem jedenasta. Szybko, szybko, szybko. Dobra, ale jak zaplączę, to potem jest y, ciężko, wiecie. Nie, muszę to porządnie zrobić. Bo potem jest tragedia, jak się później chce założyć znowu te lampki. Więc zróbmy to porządnie i szybko. Karton do wyrzucenia. Szybko, szybko, szybko. Trzeba się spiąć. Jak się spie-, zepnie człowiek, to potrafi naprawdę, ojejku, szybko dużo rzeczy zrobić. Ale i tak się cieszę, że wszystkie szklane bombki mam w jednym miejscu, więc one są bezpieczne, zapakowane i w sumie najbardziej to na tych szklanych mi zależało, bo dla mnie one są ważniejsze niż te zwykłe plastikowe. Szkoda, że nie kupiłam żadnego opakowania, kurde. A mówiłam sobie, że co roku będę dokupować. I nie kupiłam. O, gorąco. Gorąco, już głowę mi się zakręciło. Najgorsza część. Tak to złożyć, żeby to można było schować. Miałam kupić taką torbę wielką na choinkę, ale jakieś miała małe wymiary, powiem Wam. Jak wychowacie choinkę? Taką dużą, sztuczną. W co? Myślałam o tym, że może stretch kupić, ale nie kupiłam. <laughs> Dobrze mówię na to? Ona się, gałązki się trochę niszczą, tak, tak się je wygina. Ojej, w tą stronę, chyba w tą stronę jeszcze nie wyginałam. Dobra, trudno. No mało czasu. Ale ciekawa jestem, jak wychowacie, przechowujecie. Czy, czy po prostu tak wynosić, ale nie, no, ona trzeba ją przykryć, bo ona się okurzy. No dobra, powiedzmy, że mam tutaj ten zwykły na razie. I co? Pod włos teraz, nie? Nie wiem, czy będzie słychać. Trudno.
Nie lubię tego robić. Okej, udało się. Jedna część. Ale mam taki większy worek. Wziąłam sobie od taty. To mam nadzieję, że zmieści się ta największa część. Jeszcze te dwie bombki. Okej. Miałam przejrzeć ozdoby. Wszystkie świąteczne nie przejrzałam, bo nie mogę się dostać do tamtych ozdób. Trudno. Ale to zrobię. Okej, jedna jest. Gotowa. I teraz ta. Ale czy to jest taki duży worek? sto dwadzieścia. To nie jest jakiś wielki. Kurde. No dobra. Ile wejdzie, tyle wejdzie. Jak luźno będzie. Uhuhu. Inaczej schowam. To tak. Nie pod włosy. Lepiej jest mieć ży- sztuczną, żywą. Wywalacie i już. Jestem na styk. Cztery minuty. Już jestem, moi drodzy, w domku. Byłam jeszcze w Biedronce, zrobiłam sobie kawkę. Yy, pranie mam tu do poskładania i jeszcze dwa prania. Jedno do wyprania, jedno do wywieszenia. Już jestem po rzęskach pięknych. Yy, mi się podoba bardzo ten efekt. Niektórym nie, ale mi tak. I tutaj mam jeszcze granatowe, także nie, tego nie widać. No więc piękne są, mi się bardzo podobają. Dobra, w ogóle muszę odrost znowu zrobić. Muszę się zapisać jakoś, mm, nie wiem na kiedy, może na przyszły tydzień, albo na ferie. O, a to akurat ferie zaczynają się, nie? Ej, kończę, kochani, jadę po dzieci, potem muszę mm, wstawić obiad. Jest tutaj już pusto, jak jest łyso. Ej, nie wiem, gdzie mam tą doniczkę z tą głową taką, z te kwiatki, co wychodzą jej. Nie mam pojęcia, tą taką roślinkę sztuczną, bo ona stała zawsze pod telewizorem. Teraz aktualnie mam te dwa domki szklane, a tutaj Przy moim laptopie na razie postawiłam taką bąbelkową świeczkę. No, coś mi tutaj, tak, ten, ta, tamto podoba mi się, że tam tak stoi, te domki, tak trochę inaczej. Tutaj chyba bym tą głowę postawiła, tylko ja nie wiem, gdzie ją schowałam. Ale najwyżej jak będzie, to kupię sobie, bo widziałam w Pepco. I to nic, że będę miała dwie takie same, bo ja jeszcze wcześniej chciałam sobie kupić, tylko nigdzie nie widziałam. Dobra, muszę zmykać po dzieciaki. Także miłego dzionka, do zobaczenia. Ja już na dzisiaj kończę. Chyba że mnie natchnie wena i coś dzisiaj się do Was odezwę i połączę do jutrzejszego. Wczoraj zrobiłam sobie w ogóle, wiecie co, o, możecie mi szybko polecić, szybko, szybko tak kończąc, bo naprawdę już jest późno, muszę wychodzić. Yy, potrzebuję. Wczoraj sobie zrobiłam taką maseczkę na wągry, taką oczyszczającą, tą taką pi, nie pamiętam jak to się nazywa, yy, co się ściąga i to było takie marne. To było takie przezroczyste, z, cyki, z brokatem beznadziejne. Peel off, peel, peel off, nie wiem, nieważne. Jak macie coś takiego dobrego, co wiecie, co tak bardzo zasycha i bardzo ściąga, ja, ja lubię jak tak jest mocno. <laughs> W sensie jak, jak, jak coś, co ma działać, to ja lubię, żeby to działało, a tam to w ogóle nic, w ogóle nic, nawet zastygło. I w ogóle oderwałam, jakbym oderwała plasterek, nawet plaster chyba lepiej się przykleja. Więc jeśli macie coś do polecenia takiego oczyszczającego właśnie na tą okolicę nosa, chociaż ja i tak zawsze sobie daję, znaczy zawsze, już dawno nie robiłam. Najlepsze co miałam, to pamiętam, była ta czarna z Lanbena, to było taki zdzieracz, że po prostu aż powoli musiałam to zrywać, bo tak bolało, a jak mi się rozlało na policzki, to powiem Wam, depilacja twarzy. Depilacja twarzy, uwaga na brwi, bo to wtedy, wiecie co, by naprawdę mogła, można było wszystko wyrwać. No więc jeśli możecie coś takiego polecić, no to ja będę Wam, wam bardzo wdzięczna. Tymczasem ja się z Wami żegnam i już jadę naprawdę, bo jest późno. Zakrosta. O. W ogóle jakoś mam wrażenie, że jakoś marnie wyglądam ostatnio. Bardzo. Piszcie mi, czy, czy naprawdę tak źle wyglądam. Mam wrażenie, że mam straszne wory. Czy to kwestia ustawienia? Czy co? Dobra, jadę. Także pa!